Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny i dzisiaj zapraszam Was na następny odcinek serii Kawa na ławę. Także kawę już mam, ławę prawie mam, powiedzmy. I kładziemy i zaczynamy. No i zaczniemy sobie od kawy, bo w poprzednim odcinku mówiłam Wam o kawach, które zamówiłam od Herbacianej Wyspy. I słuchajcie, zdecydowałam się kupić kolejne smaki, no bo oczywiście ja muszę wszystko wypróbować i zobaczyć, jak to jest, ale zanim Wam przedstawię te smaki i opowiem Wam trochę o nich, no bo już część z nich próbowałam, no to muszę Wam powiedzieć, słuchajcie, o obsłudze klienta w tej firmie, bo jestem po prostu no bardzo mile zaskoczona, no bo sytuacja ma się tak. Napisali do nas po prostu, że no spóźni się dostawa, no bo brakuje tam jednej kawy cynamonowej, czyli mojej ulubionej, no i czy wytrzymamy, czy mają wysłać to, co już jest i uwaga, na swój koszt. No to my odpisaliśmy, że damy radę, że przeżyjemy, że jeszcze coś tam kawy na dnie jest. No i wyobraźcie sobie, że 2 dni później kawa była już u mnie i to właśnie byłam w szoku, no bo kurczę, naprawdę, wysłali na swój koszt i nawet jak człowiek pisał, że nie trzeba, że poczekamy, że nic się nie dzieje, no to jestem bardzo zadowolona i jestem po prostu w szoku, że tak niektóre firmy postępują. Jeżeli chodzi o kawę, którą dzisiaj będę pić, no to będzie to tak zwany, wiecie, unboxing YouTube'owy, bo nie piłam tej kawy i tak tutaj spoglądam, bo widzę, że chyba szminkę będę tutaj zostawiać na tym kubku, bo ja niedawno tę pomadkę uskuteczniłam na ustach. Jest to pomadka Smoke Rubin od marki Hean. Także zobaczymy, co tu będzie. Dzisiaj będę pić hawajską noc, no bo wiecie, no tak, jak to burżuj roku. Zobaczymy. Dobre. Czuć ananas. Bardzo dobre nawet rzekłabym. No i słuchajcie, co ja tutaj mam? Pierwsza z nich to jest creme brulee. I powiem Wam, że piłam to i jakoś, nie wiem, chyba koło kremu brulee to nie stało, albo nie wiem, ja mam jakiś <laughs> sparzony język, nie umiem, nie wiem, dla mnie nie, to jakoś nie. Kolejna to jest imbir i malina, tego jeszcze nie próbowałam. Co tutaj jeszcze mam? Paryż nocą, tutaj miała być pomarańcza, ja nie wiem, ja byłam w Paryżu i byłam w Paryżu nocą, nie wyczułam pomarańczy, nie wyczułam klimatu Paryża. Co tutaj jeszcze mam? Waniliowy krem. Nawet spoko, chociaż to jest bardzo delikatna nuta wanilii. No i chyba tutaj już przejdziemy do czegoś, z czym nie miałam do czynienia, czyli belgijskie praliny. Tutaj mam, o, hawajska noc, czyli to co dzisiaj. No i mam jeszcze maczę. I powiem Wam tak.
Kiedyś, wydaje mi się, że kilka lat temu, 2 czy może 3 lata temu, jadłam na Puławskiej w Warszawie lody matcha. I przepadłam, one były tak pyszne, że po prostu aż mnie zatkało. Także wiecie, wymarzyłam sobie, że o, zacznę pić maczę. I jak wczoraj powąchałam, to stwierdziłam, właśnie to mi przypomina ten smak i ten zapach właściwie tych lodów. Sorry, że się tutaj kręcę, ale chcę sobie uporządkować te kawy. I stwierdziłam, o, dobra, jedziemy z tematem. <laughs> No i włączyliśmy, wiecie, jak dziady stulecia, włączyliśmy filmik na YouTube, jak zaparzyć, jak dobrze zaparzyć maczę. No i pojawiła się informacja, że maczę, słuchajcie, to trzeba mieszać bambusową miotełką. Miotełka, no miotełkę to ja mam co najwyżej do podłogi. Miotełki nie miałam. Jak spróbowałam tej maczy, <laughs> to uznałam, że nie wiem, dla mnie smakuje to jak trawa. I ja po prostu chyba nie jestem przyzwyczajona do zielonej herbaty i do <laughs> wszelkiego typu właśnie takich trunków. Także stwierdziłam, że może faktycznie zużyję tę herbatę, no bo oczywiście jeszcze będę próbować, bo tutaj jest jej 50 gramów. Tak, tak. I tutaj też było napisane parzyć. Kilkakrotnie można parzyć, ile zalać i tak dalej, ale ja oczywiście <laughs> stwierdziłam, że skonsultuję się z YouTube'em. Także, co ja mówiłam? Aha, że użyję do deserów. No bo można dodać do lodów, można dodać do jogurtu naturalnego, nie wiem, można sobie pododawać, więc no zobaczymy, jak to będzie. Także tak to wygląda na ten moment i oczywiście czekam, o, kręcę się, kręcę, czekam, halo, jesteśmy w ostrości, nawet nie wiem, słuchajcie, ja ślepnę, ja ślepnę. Także czekam na tę cynamonową, bo to była moja ulubiona i tak jak wspominałam, ona faktycznie smakuje jak kawa ze Starbucksa. Dobre to, dobre to. Dla wielbicieli ananasa to będzie coś. No i mam tutaj kilka spraw do omówienia z Wami, ale przed chwilą jedna z Was wysłała mi na Instagramie takie info, to wiecie, jak wysyłacie mi, to grozi u mnie zawałem. No, także patrzcie, to jest pigment, nowy pigment, psychodeliczna. No, nazwa też taka jest, patrzcie. Muszę Wam... A, czy to w ogóle... Halo! Czy to w ogóle będzie widać? Dobra, sprawdźmy. Patrzcie na to. Czy Wy to widzicie? Czy Wy to widzicie? No właśnie ja to zobaczyłam i teraz chyba już moje życie nie będzie takie samo. Także chciałam Wam opowiedzieć o... Pierwsza rzecz dzisiaj oprócz tej kawy, rzecz jasna, no to już w ten temat przeszliśmy. I o makijażu. Co tutaj się dzieje, co tutaj się błyszczy? <laughs> Co się tutaj błyszczy? I teraz wszyscy razem chórem błyszczą się.
Ja mrugam, ale nie daję Wam żadnych znaków. Błyszczy się tutaj Turbo Pigment Magenta. To tutaj się dzieje. Natomiast w wewnętrznym kąciku, o tu, o i w ogóle, bo to raczej taki niezbyt skomplikowany makijaż, to jest Cotton Candy Sky, tak? Jakoś tak się, nie wiem, może teraz pomyliłam, ale to jest od Taramonds Cosmetics, jeden z tych neonów. No i jest troszeczkę tutaj czerni i to jest czerń, najczarniejsza czerń z mojej kolekcji. To jest czerń z palety Affect in the Spotlight. Także tak, no i rzęsy są z AliExpress, wiecie, cały czas testuję. Już mówiłam Wam o tych rzęsach, są dosyć spoko, chociaż nie wydaje mi się, żeby one były trwałe, no bo ten paseczek jest bardzo cieniutki. Ale o czym chciałam Wam powiedzieć? Chciałam Wam opowiedzieć o formularzu z Cosibella. Czy słyszeliście? Zapewne słyszeliście, ja oglądałam w filmie Marty Miss Doncelity i ten formularz polega na tym, że kosmetolog dobiera Ci pielęgnację za darmo. I słuchajcie, weszłam dzisiaj na stronę właśnie Cosibelli i zobaczyłam informację, że jest tak duże zainteresowanie tym formularzem, że teraz trzeba czekać około 14 dni roboczych. Ja wydaje mi się, że tyle czekałam, natomiast najpierw informacja była taka, że zajmie im to 5 dni roboczych. I co jest fajnego w tym formularzu? No, dzieje się, bo faktycznie ten kosmetolog dobiera nam pielęgnację na jakiej podstawie? Na podstawie tego, co my napiszemy i co podamy, jakich produktów używamy. Na przykład to możemy się dowiedzieć, czy te produkty są dla nas dobre, jakie leki przyjmujemy, także to też jest ważna informacja. No i dodajemy również nasze zdjęcia, zdjęcia w miarę ostre, żeby było widać facjatę, także moja pryszczata facjata wystąpiła razem z kolegami wągrami. Także no ja uważam, że bardzo dobry pomysł i bardzo szczegółowo było to opisane. Także pielęgnacja poranna, pielęgnacja wieczorna, no i oczywiście tonik, serum, wszystkie produkty, krem z filtrem, te, o których także wspomniałam, że chciałabym zacząć ich używać. Ja Wam mówiłam, że ja w kwestiach pielęgnacji to <laughs> mogę się nie wypowiadać, także no nie bardzo się orientuję, jak to pielęgnacyjnie wygląda. Także bardzo się cieszę, że takie informacje dostałam wraz z listą produktów. Oczywiście wiecie, jak to jest, jeśli ktoś chodzi do dermatologa, no to powinien się najpierw z dermatologiem skonsultować. I jeżeli są jakieś poważne problemy z cerą, no to ja tutaj nie namawiam do skorzystania z tego formularza. Natomiast wspominam, że jest taka opcja i być może któraś z Was będzie tym zainteresowana. Ja jestem bardzo zainteresowana, bo po prostu jak ostatnio zaczęłam szukać, słuchajcie, czegoś do pielęgnacji, to stwierdziłam, że ja nie mam pojęcia, ja się tutaj poruszam jak dziecko we mgle, nie wiem, o co chodzi, nie wiem, z czym to się je. I oglądałam tyle filmików pielęgnacyjnych i stwierdziłam, że dalej nie wiem nic, no bo oczywiście wiecie, jak to jest, cera cerze nierówna, trzeba próbować, te produkty również nie są tanie. Ostatnio nawet spróbowałam jakiegoś tam kremu pod oczy i tak mnie piekło, że naprawdę nie życzę najgorszemu wrogowi. Zdziwiłam się, bo to był jakiś tam krem, no mam go jeszcze i stosuję, chociaż wiecie, piecze mi skóra pod oczami. No to raczej dziadowo to wygląda.
Ale to jest jakiś tam krem, który teoretycznie miał zmniejszać obrzęki. I chyba, co tam jeszcze było? No oczywiście nawilżający. Nie pamiętam teraz, nie będę Wam ściemniać, ale naprawdę trzeba uważać, bo można się zrobić tak jak ja, więc można się na dziadowo zrobić tak jak ja. Aż się oplułam z wrażenia. No jak się opluć, to na wizji, bo inaczej nie ma to racji bytu. Naprawdę bardzo mi smakuje ta kawa. Wydaje mi się, że ja jestem dosyć wymagająca, jeżeli chodzi o kawę. No i nawet napisaliśmy parę słów o tej kawie miętowej, że nie jest zanadto miętowa. Oczywiście no gusta są jakie są i być może dla kogoś jest to kawa bardzo, bardzo miętowa, ale dla mnie nie, bo ja mam swój ideał kawy miętowej, miętowo-czekoladowej. Także przyjęli uwagi do wiadomości. Jestem bardzo ciekawa, jak to się będzie miało w praktyce. Może przy kolejnych jakichś zamówieniach, oczywiście. No i co? Następna sprawa. Chciałam Wam, słuchajcie, opowiedzieć o profilach. Może ja wyłączę głos, bo nie wiadomo, czy tutaj się nie będzie coś <laughs> działo, czy coś nie będziecie do mnie pisać, żeby Wam nie przeszkadzać. Chciałam Wam opowiedzieć, słuchajcie, o profilach i tutaj nawet gdzieś mam zapisane. Halo, halo, Saba Mózg. Połączenie jest nawiązane. Słuchajcie, o profilach, które obserwuję na Instagramie. Ja sobie postanowiłam tak sama dla siebie, że nie będę obserwować więcej profili niż stówka. Także taki sobie dałam limit i tego pilnuję i dzięki temu wydaje mi się, że i wartościowe, i użyteczne, i potrzebne profile obserwuję. Także ja rozumiem, że każdy ma różne preferencje, że niektórzy lubią sobie obserwować znane gwiazdy, że niektórzy makijażystów, niektórzy jakąś porcję wiedzy, jakieś rzeczy to jest związane z encyklopedią, z dokształcaniem się i tak dalej, ze swoim zawodem. Ja natomiast obserwuję większość kont jednak związanych z makijażem, także chciałam Wam opowiedzieć o kilku z nich. Pierwsze, które tutaj mam na liście, to jest Anyway Awesome. No i powiem Wam, że moim zdaniem ten profil jest rewelacyjny, bo to jest po prostu kopalnia inspiracji. Za każdym razem, jak ja oglądam ten profil, to sobie myślę: halo, gdzie ta szczęka, którą mam zbierać z podłogi? Naprawdę jestem pod wrażeniem kreatywności artystów i no zresztą co widzicie na załączonym obrazku, bo starałam się Wam tutaj udostępnić. Dzieje się tutaj na tym profilu, są różne struktury, różne rodzaje makijaży, różne rodzaje twarzy, do których można ten makijaż dopasować. Jest kolorowo, jest też monochromatycznie, ale jest naprawdę interesująco, także jeżeli szukacie jakiejś inspiracji, no może jakiejś charakteryzacji, również do wykonania, no to jak najserdeczniej Wam polecam ten profil. I kolejny, który tutaj mam, halo, halo, co to jest? Słuchajcie, ja tutaj się nie odnajduję jak zwykle w moim telefonie, wszystko sobie zapisałam, ale kolejny to jest Salvador Dali, czyli strona poświęcona sztuce artysty Salvadora Dali, czyli surrealizm i te klimaty. Nie wiem jak Wy, ale ja uwielbiam dziwne <laughs> rzeczy i być może też stąd wynika to, że doceniam właśnie coś, co jest takie niezbyt charakterystyczne, niezbyt oczywiste. No i to jest mój ulubiony artysta, poza jednym, o którym za chwilę zaraz wspomnę. Także ten profil po prostu przypomina nam sztukę mistrza, także jeżeli chcecie sprawdzić, no to profil nazywa się Salvador Dali Artistry chyba? Albo Art. Dobra. I następna osoba to jest Lala. Jest to artystka, która pochodzi z południowej Korei, z Korei chyba. Ona wydaje mi się, że teraz mieszka we Włoszech. No moim zdaniem jest niesamowicie inspirująca. Już sam jej wygląd, wiecie, jak na nią patrzę, to ona mi się wydaje faktycznie taką trochę kosmitką i jest, no jest to indywidualność, rzekłabym. Jest ona muzą między innymi projektantów, była swego czasu muzą Kat Von D. Także polecam Wam zobaczyć jej profil, zwłaszcza że ona ma takie bardzo ciekawe zdjęcia, ciekawe ujęcia, również czerń i biel i również ma zdjęcia ze swoim makijażystą, którego profil także obserwuję i on nazywa się chyba Sam Makeup Art. Tak, Sam Makeup Art. Tutaj, jeżeli chodzi o te makijaże, to one mogą być trochę niepokojące i również wykonuje te makijaże na dziewczynach, na osobach, które mają jakieś defekty, które mają jakieś może choroby, faktycznie, no tak to jest, jakieś zaburzenia. Także powiem Wam, że za każdym razem jak oglądam te makijaże, to sobie myślę, no to jest faktycznie wychodzenie ze strefy komfortu i to jest sztuka przez duże S, także jego profil też obserwuję. Jeżeli chodzi o kolejny profil, no to oczywiście bardzo lubię Born in the PRL, także wspomnienia z dzieciństwa, sztuka. No i co tutaj mamy? No, ja urodziłam się w latach 80. i tak jak wspominałam Wam wiele razy, jestem osobą sentymentalną i lubię powracać do tych czasów. Także tutaj no, jest zbiór po prostu na przykład seriali, wydarzeń, jakichś powiedzonek związanych z PRL-em. Także bardzo mi się ten profil podoba. I kolejny 100 Days of Makeup, Makeup for Days. To jest również profil związany z makijażem i również bardzo kreatywne rzeczy się tutaj dzieją. Także podobny do poprzedniego, o którym wspominałam, natomiast tutaj też jest no, źródło no, niekończąca się Lista inspiracji, więc bardzo serdecznie polecam. No i co jeszcze? Kolejny profil to jest Tania Brandt Tia Photography. I tutaj, co tutaj mamy? Mamy przemiłą, przesłodką osobę, która jest fotografką i fotografuje głównie swoje zwierzęta. Z tego co wiem, napisała również jakieś książki, chyba to były książki dla dzieci. Te zdjęcia są niesamowite, musicie zobaczyć, bo no już dawno nie widziałam takich przepięknych zdjęć. Także kolejna sprawa to jest cyniczny romantyzm, czyli jak sami piszą na <laughs> profilu, jesteśmy cynicznymi romantykami skazanymi na żywo w XXI wieku. No, także dzielą się cierpieniem i to jest takie cierpienie z przymrużeniem oka. Ja lubię dobry sarkazm, dobry sarkazm nie jest zły, a ironia jest wręcz jeszcze lepsza, także polecam najserdeczniej. I kolejny Makeup World News. No i oczywiście to tutaj się odnosi do wieści ze świata na temat makijażu. Ja lubię wiedzieć, co tam w trawie piszczy. Oczywiście teraz jest bardzo trudno, przynajmniej w moim mniemaniu, śledzić non-stop te wszystkie nowinki, bo tego jest tak dużo, że człowiek nie ogarnia. Nie ogarnia, a jak się ma jeszcze ograniczony mózg, no to wiecie, to już w ogóle pojemność ograniczona, więc trzeba uważać. I ja tutaj dzięki temu profilowi poznaję te nowinki, uwielbiam. Bardzo lubię też, bardzo lubię od niedawna. Lubię też profil Introwertykalni, którego misją jest regularne dostarczanie wartościowej wiedzy na temat introwersji i introwertyków. Także ja niesamowicie się identyfikuję tutaj z tymi informacjami, z tymi memami, z tymi obrazkami zamieszczanymi na tym profilu. Także walnę sobie kawę, bo wiecie, zaraz, zaraz zeschnę tutaj. Nie no, nie zeschnę, ale to jest takie pyszne, czemu mam sobie odmawiać. O. Bardzo możliwe, że się obleję, ale wtedy tak pójdę do Lidla. I w ogóle dajcie mi znać, jak Wy teraz chodzicie do Lidla i wszędzie, jeżeli chodzi o makijaż. Bo ja trochę tak na dziada, czyli do połowy, zaraz się zmyję. I kolejny sam Makeup Arts, to już mówiłam, codzienne inspiracje i motywacje. I tutaj znajdują się cytaty i motywacje. Przepiękne, naprawdę takie pokrzepiające, dodające siły i nie jest to coś w stylu, wiecie, jak to się mówi, tych coachów, tak, że będzie lepiej, jesteś super. Są to raczej takie bardziej wyważone, może czasem też neutralne cytaty, ale ku pokrzepieniu serc jak najbardziej, więc ja jak najserdeczniej polecam. Jeszcze są bardzo ładne te obrazki, także strona estetyczna wydaje mi się, że na Instagramie również jest ważna. Również lubię profil obrazki miłe, czyli na przykład trening wdzięczności, tak jak tutaj, dziękuję za delikatne zielone majowo listki, no i również różne komentarze na temat podejścia osób, na temat samoakceptacji, na temat podejścia do, a to już mówiłam, O czym tutaj jeszcze jest? Dziękuję za odwagę. O, mi się to bardzo podoba. Dziękuję za moją odwagę, by żyć po swojemu. Także no takie przemyślenia, niektóre dosyć oczywiste, ale takie też rzeczy bardzo proste, na które nie zwracamy codziennie uwagi, także myślę, że warto sobie zajrzeć na ten profil. I co tutaj jeszcze mam? Czy ja tutaj jeszcze coś mam? Czy to jest wszystko? A, i ostatni profil, czyli wisienka na torcie. Mój ulubiony artysta i artysta wszechczasów i to jest oczywiście Zdzisław Beksiński. Jeżeli mnie dobrze znacie, no to wiecie, że go bardzo lubię, także ja go niesamowicie szanuję, nie tylko za sztukę, ale także za charakter, podejście, za tę ironię. Oczywiście artysta już nie żyje, natomiast ja czuję się bardzo głęboko z tym artystą związana, nie tylko ze względu na to, że pochodził z Sanoka, ale także dlatego, że ta sztuka od wielu, wielu, wielu lat, zanim jeszcze stała się modna, niesamowicie do mnie przemawia, jest niesamowicie uniwersalna, co świadczy tylko o jej sile. Także jak był film Ostatnia rodzina w kinie, na którym byłam 4 razy, no to byłam bardzo poruszona i cały czas na bieżąco jestem tutaj ze sztuką, żeby nie stracić kontaktu. Mam swoje oczywiście ulubione obrazy, no i to jest taka sztuka, która skłania człowieka do przemyśleń, do refleksji nad kondycją, ale nie nad kondycją tą sportową, no u mnie nie ma żadnej. Także no myślę, że jest to coś, co warto sobie przypomnieć, zwłaszcza że też wiele razy jak umieszczałam, jak udostępniałam te posty, to wiele z Was się odzywało do mnie, że również docenia sztukę Beksińskiego, także coś w tym musi być. No i już długo gadam, długo gadam, ale ostatnia rzecz, na którą chciałabym dzisiaj zwrócić Waszą uwagę i właściwie chciałabym Was o to zapytać, jaka jest Wasza ulubiona paleta? Ale właściwie nie ulubiona, czyli bardziej jaka by była Wasza idealna paleta. Bo powiem Wam, że teraz tyle tych palet wychodzi, że właściwie cały czas zastanawiam się nad tym, czy była jakaś paleta, która tak chwyciła mnie za serce, oprócz turbiny. Ale nie w tym sensie, że podobały mi się kolory, tylko jakoś bardziej w takim, że ta kompozycja była oryginalna i stwierdziłam, że właśnie taką paletą jest paleta Retro Karoliny Ziętek i chociaż na początku nie zdobyła ona mojego uznania, to ja uważam, że ta paleta jest niesamowicie inspirująca, jest także niestety niedoceniana. Powiem Wam, że jak na nią patrzę, to wszystko jest przemyślane, i opakowanie, i nazwy, i te kolory, jak one mogą się łączyć. To jest właśnie niesamowicie inspirująca paleta moim zdaniem i również jest świetna jakościowo. Także jest mnóstwo takich palet, które faktycznie bardzo lubię i dają radę, i uwielbiam, i jakość, i tak dalej, ale ta paleta jest jakąś taką moim zdaniem perełką, więc tak sobie pomyślałam.
I ciekawa jestem, czy Wy czasami myślicie o tym, że chcielibyście stworzyć Waszą paletę i jak ona by wyglądała. Ja sobie stwierdziłam, że moja to by była taki rajski ptak lub pani Puff i jakieś takie, wiecie, kolory wystrzałowe, które nie nadają się do sprzedaży, bo pewnie nikt by takiego czegoś nie kupił, chyba że w marce Jeffree Star Cosmetics, bo ostatnio sobie myślałam, że Jeffree to ma super sytuację, może sobie wyprodukować co chce, nawet jeśli to będzie asfaltowa szminka czy niebieska szminka, pomadka i każdy będzie to kupował, a nawet jeśli będzie niższa sprzedaż, no to co z tego, ważne, że on chciał sobie zrobić taki kosmetyczny prezent, wasze zdrowie. Ale to nie jest kawa z wkładką. Także ja wiem, że teraz... Oho, zaczął się czas pralki. No, prawie, prawie zgodnie z zegarem. Ja wiem, że teraz tak jest, że no trzeba patrzeć na marketing i co się sprzeda i tak dalej, ale ja naprawdę bardzo chętnie bym zobaczyła taką paletę, na przykład w samych duochromach, albo w takich szalonych kolorach dosyć nieoczywistych, na przykład jakiś niebieski z różowym blaskiem, albo niebieski z czerwonym blaskiem. No czegoś takiego nie widziałam, być może wiecie, po prostu nie miałam dostępu do takich kosmetyków lub coś mnie ominęło. Ale myślę, że coś takiego no, mogłoby zrobić wrażenie i być może, no tak, no sprzedażowo nie byłby to dobry pomysł, ale może by była to taka perełka. Także dajcie znać, ciekawa jestem też, ile z Was tworzy taką paletę samą dla siebie. Co ja opowiadam, słuchajcie, coś za mało tej kawy dzisiaj. W sensie, że wiecie, macie paletę magnetyczną i sobie sami tworzycie tę swoją indywidualną paletę i z niej korzystacie. Czy wolicie na przykład kupić właśnie taką paletę gotową? No. I ostatnia informacja, nie wiem kiedy ten film wejdzie. Zapisałam się wczoraj do fryzjera. Wiem, że jestem stary dziad, że się cieszę z takich rzeczy jak wyjście do fryzjera, ale jeszcze teraz wyglądam normalnie, bo wiecie, żel poszedł w ruch i tak dalej. Ale ogólnie to widzieliście na przykład na Instagramie, jak potrafią wyglądać nieułożone włosy, nieogarniające włosy u mnie. Także bardzo się cieszę na tę wizytę. No i to by było już, wydaje mi się, że dzisiaj na tyle. Jeszcze dopiję tę kawę, no bo warto tutaj skończyć jakimś przyjemnym akcentem. Pycha, naprawdę, ta mi bardzo smakuje, bardzo. To jest faktycznie hawajska noc, chociaż na Hawajach nigdy nie była. Także dziękuję Wam dzisiaj za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Dajcie znać, przy jakiej czynności Wam umilałam. Tak? Czas? Mam nadzieję, że umilałam, a nie uprzykrzałam. Także dziękuję Wam za dzisiaj. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmiku. Ja się żegnam, kawę kładę na ławę i jedziemy z następnym filmikiem już niedługo. Do zobaczenia następny raz. Cześć!